W tym odcinku przejdziemy cały Crime Simulator, nie popełniając żadnego przestępstwa. Więzienie stanowe w Luizjanie.
Seems like some big fish wants you out of here.
Wygląda na to, że jakaś gruba ryba chce się ciebie stąd pozbyć i ma pewne żądania.
Got some demands. Read this through and sign it below.
Przeczytaj to i podpisz na dole. Mamy tutaj formularz zwolnienia więźnia. Więzień Blunix, kaucja 50 tysięcy. Ktoś wpłacił za nas kaucję. Uwagi, nie zmarnuj tej szansy. Jesteś teraz wolny, ale oczekujemy, że spłacisz swój dług w całości. Traktuj to jako wyraz dobrej woli, nie chcielibyśmy, aby twój talent się zmarnował. Wkrótce wyślemy transport. Nie zawiedź nas. Możemy to podpisać, albo możemy odmówić. Ale ja się nie będę tutaj bawił w żadne nielegalne rzeczy, także przytrzymuję escape, aby odmówić.
Really? Throwing away your escape card?
Serio? Marnujesz swoją szansę na ucieczkę.
Well, back to the cell with you.
No to wracasz do celi. Koniec! Odsłużyłeś swoją karę, a potem postanowiłeś zachowywać się jak porządny obywatel. Także udało nam się przejść całą grę bez popełniania żadnego przestępstwa. Jeśli jednak chcielibyście zobaczyć trochę więcej akcji, to kliknijcie w przypięty poniżej zapis live'a. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Koniecznie pamiętajcie o subskrypcji na kanale. Trzymajcie się. Cześć, cześć.